Członkowie Młodzieżówki Prawa i Sprawiedliwości zwołali konferencję prasową, aby wyrazić swoje stanowisko w sprawie propagowania symboli totalitarnych. Ma to również związek z głośnym protestem, który odbył się 2 tygodnie temu pod sklepem jednej z sieci handlowych, gdzie protestujący domagali się wycofania z produkcji koszulek mających nadruk sierpa i młota.
Jeżeli ktoś kupuje koszulkę z sierpem i młotem, to to jest logiczne, że on w tej koszulce będzie chodził, tak? A jeżeli on chodzi w tej koszulce, to tą koszulkę widzi jakaś określona grupa ludzi, tych ludzi jest dosyć sporo, no i to jest propagowanie naszym zdaniem symboli totalitarnych. Taka sama sytuacja ma się do propagowania symboli nazistowskich, tak? Są szczecińskie antykwariaty, które po prostu wystawiają na widok publiczny, gdzie przechodzi bardzo duża grupa ludzi, popiersie Hitlera, swastyki, różnego rodzaju materiały propagujące III Rzeszę.
Według przewodniczącego symbole te przypominają o okrutnych zbrodniach, które pochłonęły miliony ofiar, a wydarzenia te zostawiły ślad również w historii Polski.
Nie trzeba przypominać, że 17 września nastąpił czwarty rozbiór Polski pomiędzy Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich pod komunistyczną dyktaturą Józefa Stalina i także między III Rzeszę pod przywództwem Adolfa Hitlera. Tak? Te systemy pochłonęły, tak jak już mówiłem, setki milionów osób, no i naszym zdaniem jest niestosownością w ogóle propagowanie ich.
Według członków PiS rozpowszechnianie nazistowskich treści również w internecie powinno być zabronione. Przypominali o tym, jakie kary grożą za propagowanie nienawiści czy nawoływanie do noszenia symboli totalitarnych.
Kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa lub nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych albo ze względu na bezwyznaniowość, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2.
Młodzieżówka PiS zwołała konferencję prasową również po to, aby ostrzec przed zagrożeniami, jakie niesie za sobą być może niewinny nadruk, symbol totalitarny.
A takie symbole mogą też powodować, że zbierze się pewna grupka fanatyków, która założy taką nawet chociażby nielegalną organizację, no i będzie je krzewić, tak, w sposób nielegalny, no ale za pomocą jakichś druków ulotnych czy różnego rodzaju treści internetowych będzie krzewić te systemy, tak.
Przewodniczący Młodych Działaczy PiS-u nawiązał również do sprzeciwu związanego z produkcją koszulek z nadrukami sierpa i młota. Według niego policja powinna przesłuchiwać w tej sprawie osoby odpowiedzialne za produkcję, a nie osoby, które protestowały.